Zachłystujemy się zachodem, a tu trzeba, wiecie, do korzenia, do korzenia. Marchew, buraki. A nie McDonald's. Kalafior.
A siekiery nie było. Na szczycie, tam wróg mój się kryje jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z mur. I poszli szaleni zażarci, i poszli zabijać i mścić. I poszli jak zawsze uparci, jak zawsze za honor się bić. Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy biły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino cenniejsze będą od polskiej wzrosłej krwi. I przez ogień straceńcy, nie jeden z nich dostał i padł. Jak ci samozjeny szaleńcy, jak ci spod Rokity sprzed lat. Runęli z impetem szalonym i doszli i udał się szturm. I sztandar swój biało-czerwony zakleli na drugach wśród chmur. Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy biły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino cenniejsze będą od polskiej wzrosłej krwi. Widzisz też on biały krzyży, tam Polak z honorem dał ślub. Idź naprzód i dalej, im wyżej, tym więcej ich znajdziesz u stóp. Ta ziemia do Polski należy, choć Polska daleko jest stąd. Bo wolność krzyżami się mierzy, historia ten jeden ma błąd. Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy biły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i Wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosłej krwi.
Bardzo dziękujemy.